Pojedynku. A teraz walka seniorów w kategorii 75 kg. Walczą Dariusz Jabłoński z klubu Nokaut Warszawa. Jego przeciwnikiem jest Sławomir Stolarski, Boxing Cracovia Kraków. Pięściarz krakowski z napisem Boxing na koszulce, z tatuażem na lewym ramieniu. Dość nonszalancko poczynia sobie Dariusz Jabłoński z klubu Nokaut Warszawa. Opuszczone ręce, jakby prowokował przeciwnika. Zobaczymy, jak potoczą się losy tego ciekawie zapowiadającego się pojedynku. Dziś jeszcze po południu kolejna seria walk w hali przy ulicy Reymonta, a jutro od godziny 9:30 walki finałowe. Impreza rozpoczęła się wczoraj. I trzecia runda pojedynku Dariusza Jabłońskiego ze Sławomirem Stolarskim. Mocne teraz ciosy Stolarskiego, bite co prawda nasadą rękawicy, za co upomina sędzia Stolarskiego, ale po tych ciosach Dariusz Jabłoński z klubu Nokaut Warszawa jest liczony, nasada nasadą, ale te ciosy doszły celu, zrobiły swoje. Idzie za ciosem dosłownie Sławomir Stolarski. Dariusz Jabłoński teraz jest liczony i wiele wskazuje na to, że ten pojedynek nie będzie kontynuowany. Tak jest, RSC w trzeciej rundzie zwycięstwo Sławomira Stolarskiego z klubu Boxing Cracovia Kraków. Tak walczono dziś.